Kochaj mnie, kochaj, kochaj mnie Boże, weź moje ciało i moją duszę. Kochaj mnie rano i w południe, kochaj mnie w nocy oraz we dnie. Niech nasza miłość teraz rozkwitnie, jak łąka pełna przepięknych kwiatów. Niechaj ruczaje się zazielenią, z błękitem chabrów,czerwienią maków. Wody przejrzyste, jak kryształ czyste, niepoprawiane ręką człowieka. Daruj nam, Panie, na świecie pokój. Nikt nie wie przecież, co jutro czeka. Zawstydź nas, Boże, swoją wszechmocą, gwiazdy w ciemności niech zamigocą, a słońce zalśni niechaj na niebie i swoim blaskiem wychwala Ciebie. Ty jesteś piękny i bogaty, Ty jesteś mądry i wspaniały, Z radością tworzysz nowe wszechświaty i duet z nas jest doskonały. Mądrością karmisz mnie nieskończoną, natchnienie dajesz, gdy siły brak. Bądź mi Bogdanką wymarzoną i kochaj mocno, mocno tak. Przy tobie prosty jest życia szlak, bo twoja pieczęć chroni mój znak. I błogosławmy Adama plemię, jako na ziemi, tako na niebie. Zawsze błogosław wszystko wokoło, podziwiaj piękno, które stworzono, bo cały świat jest poezją i pij ten nektar z boską ambrozją. A gdy spełniony pójdę już spać, ty mnie powitaj u raju bram. Nikt nie rozłączy więcej nas, razem stworzymy bajkowy świat. Niech nasza miłość dzisiaj rozkwitnie, jak łąka polna przepięknych kwiatów. Niechaj ruczaje się zazielenią, z błękitem chabrów,czerwienią maków.